Cześć kochani, dzisiaj drugi dzień w Guanajuato. Jest rano, sobota, więc wszędzie stoiska z jedzeniem. Zobaczymy, co dzisiaj w dzisiejszej migawce z drugiego dnia w Guanajuato uda nam się zobaczyć. Wczoraj przyjechałam do Guanajuato właśnie pod ten targ Juarez, a dzisiaj idziemy zobaczyć, co tutaj uda nam się zjeść, bo podobno jest dużo różności, dużo soków. Zobaczymy.
Artesanía, las pulseritas, las blusas.
Hazme un tour.
Aquí, aquí hay paquetes, chilaquiles y todo.
Tutaj są jakieś, um, jakieś zestawy śniadaniowe z, ka z kawą, z, z owocami.
Con café, fruta.
Zobaczymy. Chilaquiles, czyli to, co Edzio lubi najbardziej. Tutaj są soki, tortas, czyli kanapki, owoce.
Y nosotros hay tortas, jugos, frutas. Uno de dieciocho.
Zaczynam od zielonego soku. Señor, ¿qué tiene jugo verde? ¿Qué tiene? Ma sok pomarańczowy, kaktus, em, seler naciowy, em, pietruszkę i czwartego mi brakuje. Zaraz sobie przypomnę. E, sztuka uliczna. Jak to w Meksyku, bardzo dużo mięsa. Si. Jajeczniczka z warzywami. A co zamówił Edzio? Oczywiście chilaquiles. Nie może być inaczej.
¿Quieres cilantro? Ándele.
Tutaj panie sprzedają kaktusy, jakbyście nie wiedzieli, jak to się przygotowuje. A tam z tyłu, ta to jest Casa Diego Rivera, czyli partnera Fridy, a na Coyoacán w Meksyku jest dom Fridy Kahlo. Tutaj podobno się urodził, w tym miejscu właśnie w Guanajuato. Dużo restauracji właśnie, co się odnoszą do Diego Rivery i Fridy. I już dochodzimy do Uniwersytetu Guanajuato. Chyba jest jakiś występ. A to jest uniwersytet piękny w Guanajuato.
Aquí vamos a pasar por la...
¿Por dónde? Jest dużo uliczek, nazywają się callejones, czyli właśnie takie wąskie, wąskie uliczki, gdzie <laughs> ciężko przejść, ciężko przejechać. Zapraszają tutaj na callejoneadę właśnie wieczorną, a tam na górze jest punkt widokowy i widać Pipila, czyli... Aj, zaraz wam powiem. Już wam mówię, bo zaczęli do nas krzyczeć ci z, z ka-, zapraszając, o znowu krzyczą, na callejoneadę. Pipila to była osoba związana z, z bitwą właśnie pod tą albondigą i on po prostu założył na plecy podobno jakiś wielki kamień i dzięki temu potrafi-, mógł podpalić drzwi po prostu do tego spichlerza i dostać się tam do środka. Jak macie ochotę po-, poszukać więcej, to poszukajcie. Jak mówiłam wczoraj, z historii orłem nie jestem, ale coś tam może wam chociaż zasugeruję tutaj, żebyście sobie poszukali więcej informacji.
Tak jak nam mówił wczoraj taksówkarz, e, bardzo dużo jest w Guanajuato różnych przedstawień Don Quixote. Tam nie wiem, czy Sancho Panza? Nie, Cervan- Cervantes. Zawsze miałam ochotę zjeść w tej restauracji, co jest na górze, na tym moście. Podobno ten most ma dużo trady- dużą tradycję, tak się mówi, nie wiem już sama. E, ale fajnie to musi wyglądać. I znowu rzeźby e, Don Quixote i Sancho Panza. A tutaj idziemy zobaczyć jakąś e, multimedialną instalację. E, zobaczymy, co to. Parada Równości. Już jest pora obiadu, więc dużo stoisk znowu z jedzenie i z mięchem niestety. Hola, esta es con mantequilla, ¿verdad? ¿Me das una chica chiquita?
¿Mayonesa o crema?
Con mayonesa, por favor.
¿Chile y queso?
Es, ¿chile no pica mucho? Sí.
Si le falta algo, lo puede tomar, por favor.
Gracias. To nie jest jeszcze koniec naszej wycieczki do Guanajuato, ale chyba zamknę, jest już ciemno, chyba zamknę tutaj dzisiejszą migawkę. Więc mam nadzieję, że się podobał ten fragment i do zobaczenia. Jutro też jest dzień, także mam nadzieję, że, że jutro też coś się uda nagrać. Pa, pa!